Serdecznie wszystkich, Szanowni Państwo, tak jak Pan Prezydent wspomniał, OTBS, Miejska Spółka, od 2007 roku rozpoczęła realizację nad tą inwestycją. Od momentu wpisu w indykatywnym wykazie inwestycyjnym województwa mazowieckiego. Troszeczkę historii chciałbym powiedzieć o tej inwestycji, tak w skrócie, żeby Państwa tutaj za długo nie przetrzymywać. Rozpoczęcie tych prac rozpoczęło się od podpisania umowy pomiędzy miastem Ostrołęka a ostrołęckim TBS-em. W naszych zadaniach mieliśmy głównie przygotowanie tej inwestycji od podstaw do momentu odbioru końcowego, aż po eksploatację. No i cóż, 2007 rok to były zbiory wszystkich dokumentów potrzebnych do uzyskania pozwolenia na budowę. Te pozwolenie na budowę uzyskaliśmy w 2011 roku, czyli widzimy, że przedział ten od momentu startu do uzyskania tych wszystkich dokumentów był dosyć długi, ale wiązało to się z pewnymi zadaniami z ochrony środowiska. Było trzeba przeprowadzać rozmowy z mieszkańcami. Było też stowarzyszenie, które współpracowało z nami, miało wiele szereg pytań do tej inwestycji ze względu na to, że no jest to taka inwestycja dosyć no, dla niektórych obawowa ze względu na różne rodzaje odpadów, które tu będą dowożone. Po 2011 roku, po pozwoleniu na budowę, pan prezydent Janusz Kotowski podpisał umowę z Mazowiecką Jednostką Wdrażania Programów Unijnych, która przyznała dotację do tej inwestycji w wysokości 25 milionów złotych. W późniejszym czasie przeprowadziliśmy procedurę przetargową, w której to brało 8 oferentów udział w tym postępowaniu na wykonanie właśnie tej inwestycji, w której dzisiaj się znajdujemy. Najtańsza oferta, która wygrała tą realizację robót budowlanych, to była firma Egbud z Bogatyni za kwotę 40 milionów złotych. Natomiast najdroższa oferta wynosiła 54 miliony złotych.